A więc tak, zaczynamy. Robimy sobie magiczne kółko i w naszym magicznym kółku wykonujemy siedem półsłupków. Tak, czyli siedem półsłupków. dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i siedem. siedem półsłupków. Zamykamy, zaciskamy sobie nasze kółko. Ja tu miałam jakiś nieplanowy węzełek, ale to nic. <clears throat> Łączymy się oczkiem ścisłym na końcu. O. I teraz będziemy do każdego z tych oczek wbijać się po dwa razy półsłupkiem, tak żeby nam wyszło łącznie czternaście półsłupków w drugim okrążeniu, tak? Czyli do każdego z oczek po dwa półsłupki wbijamy. sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście i czternaście. I łączymy się oczywiście oczkiem ścisłym. Tak. I będziemy odcinać tutaj kolor. Ja sobie go może urwę, muszę iść po nożyczki. Jak zwykle. Gdzieś nie pomyślałam o nich, no ale dobra. Tak. Więc mamy kółeczko. I teraz będziemy się wbijać kolejnym kolorem. Ja sobie wezmę może taki różowy.
A gdzież się tutaj początek podział, podział jest? Nie, to nie ten. Gdzież tu się podział początek jest? No. Mamy. I teraz tak. <clears throat> Będziemy się wbijać i zrobimy dwa oczka łańcuszka, czyli wbijamy się w oczko, tak? I w tym oczku będziemy wykonywać dwa oczka łańcuszka. No, tutaj w oczko, tak? I tutaj zrobimy sobie tak, jedno oczko. O, to nam zastąpi nasz, zaraz to było dwa oczka, dwa oczka, o, dwa oczka mają być tutaj, tak, dwa oczka. I w kolejnych trzech oczkach będą półsłupki z jednym nawinięciem, czyli w każdym z nich będzie półsłupek z jednym nawinięciem, czyli nabieramy nitkę jak do słupka, ale przeciągamy przez wszystkie oczka z szydełka. Tak, nabieramy i przerabiamy tak, że przeciągamy nitkę przez wszystkie oczka na szydełku. Teraz w kolejną dziurkę robimy normalny słupek. Raz, dwa. Tak, ja tu mam coś tutaj mam źle ustawione. <clears throat> I teraz znowu w kolejne dziurki będziemy wykonywać półsłupki z jednym nawinięciem. Raz, dwa i trzy. Tak, czyli w kolejnych oczkach. W kolejnym znowu <clears throat> będziemy robić słupek, pojedynczy słupek. W następnych trzech znowu półsłupki z jednym nawinięciem. Raz, dwa i trzy. I w następnym oczku słupek. O. I w kolejnych trzech oczkach półsłupki z jednym nawinięciem. Raz, dwa i trzy. O. I mamy takie coś uzyskane. Tutaj się łączymy z naszym zastępczym słupkiem, oczkiem ścisłym.
I teraz będziemy odcinać kolor. Tak. Ja sobie jednak te nożyczki przyniosę. Tak, odetniemy sobie, bo będziemy się wkłuwać w zupełnie innym miejscu. Tak. Teraz ja sobie wezmę szary jako trzeci kolor. Gdzie to ten początek? Tu jest. Dobra, mamy. O. I teraz tym kolorem będziemy się wbijać przed naszym słupkiem pojedynczym. Dlatego nie mogliśmy się wbić w tym samym miejscu, bo musielibyśmy się cofnąć. Dlatego zakończamy nitkę i wbijamy się tak, jak tutaj się łączyliśmy. Tak? To liczymy sobie to <clears throat> raz, dwa, trzy, cztery. Czyli przed tym słupkiem tutaj. Mieliśmy tu półsłupki z nawinięciami, a tu mieliśmy słupki, nie? <clears throat> I to w to oczko tutaj, gdzie jest słupek, tutaj się będziemy wbijać. I tutaj wykonamy jakby półsłupek tylko. Zwykły. O, tak. W kolejnym oczku wykonamy półsłupek z nawinięciem. W następnym zwykły słupek pojedynczy. I w kolejnym oczku półsłupek z dwoma nawinięciami. O. Teraz robimy cztery oczka łańcuszka. <clears throat> I w kolejnym oczku robimy zwykły półsłupek. W kolejnym znowu półsłupek z jednym nawinięciem. Potem słupek pojedynczy i słupek podwójny do kolejnego oczka. O. Teraz znowu robimy cztery oczka łańcuszka. W następne oczko wbijamy się półsłupkiem. O. W kolejne oczko półsłupkiem z nawinięciem. W następne oczko słupkiem pojedynczym i w kolejne oczko słupkiem podwójnym. Znowu wykonujemy cztery oczka łańcuszka i w następne oczko tutaj wbijamy się znowu półsłupkiem Półsłupkiem z nawinięciem do kolejnego, słupkiem pojedynczym do kolejnego oczka i podwójnym słupkiem do kolejnego oczka. Teraz wykonujemy łańcuszek z czterech oczek i łączymy się z naszym półsłupkiem. To był pierwszy oczkiem ścisłym. Teraz będziemy wykonywać kolejne okrążenie z innym kolorem. Ja sobie wymyśliłam, że jednak chcę tutaj mieć znowu różowy. I będziemy się wbijać, jak mamy tutaj te oczka łańcuszka, o, nie? To pod te oczka łańcuszka i tutaj się wbijamy i będziemy robić półsłupek. W sumie to dwa półsłupki. Tak? Czyli tak, dwa półsłupki, raz i dwa. Dwa półsłupki i dwa półsłupki z nawinięciem. Raz, dwa. I teraz w kolejne dwa oczka robimy dwa słupki, czyli to oczko, które tu mamy już przed tym słupeczkiem, czyli nie w łańcuszki. Tak, robimy pojedyncze słupki w kolejne dwa oczka. O. I w kolejne dwa oczka, ostatnie tutaj przed naszym łańcuszkiem, robimy dwa słupki podwójne. Mhm, ja sobie to pojedyncze chyba nawinęłam. O. I teraz znowu robimy cztery oczka łańcuszka. Coś mi tu śmigło. Raz, dwa, trzy, cztery. Oczywiście pętelaczki, no bo jakby inaczej. U Agnieszki zawsze są pętelki. Tak, i teraz robimy znowu, tu mamy łańcuszek i wbijamy się w ten łańcuszek, robiąc dwa półsłupki i dwa półsłupki z nawinięciem. Tak, w ten łańcuszek robimy. Za łańcuszkiem, czyli w te tutaj nasze słupki z poprzedniego rzędu, wbijamy się, robiąc w kolejne dwa oczka słupki pojedyncze. Raz, gdzieś to wbiłam, słupki pojedyncze.
Raz i no chodź tu, uciekaj. I dwa. I w kolejne dwa ostatnie oczka, tak, robimy podwójne słupki. Podwójne. I znowu cztery oczka łańcuszka. I w nasz łańcuszek się tutaj znowu wbijamy dwoma półsłupkami. Raz, dwa. Dwoma półsłupkami z nawinięciem. Tutaj kolejne dwa oczka mamy słupki pojedyncze. Dwa. I podwójne również dwa w kolejne oczka, nie? Raz i drugi podwójny. O. Tak, i teraz znowu robimy cztery oczka łańcuszka i wbijamy się w nasz łańcuszek, robiąc dwa półsłupki. Dwa półsłupki z nawinięciem, też w łańcuszek. I słupki, dwa, kolejne oczka i podwójne słupki w kolejne dwa oczka. I cztery oczka łańcuszka. Musiałam przerwać, bo miałam ogromny kich, Wam powiem. Ale już nie załączałam, żeby pokazać końcówkę, no bo przecież się łączyliśmy już ostatnim oczkiem ścisłym, nie? No i odcinamy nitkę, oczywiście. I znowu będziemy się wbijać kolejnym kolorem. To jest nasze ostatnie okrążenie. I teraz, a to nie, to powiem już po tym ostatnim okrążeniu. Dobra, i wbijamy się w łańcuszek, oczywiście, tak jak tą poprzednią razem. <clears throat> Tylko że teraz w tym łańcuszku wykonujemy cztery półsłupki. Dwa, trzy, cztery półsłupki.
W kolejnych dwóch oczkach, już nie w łańcuszku, tylko w oczkach, wykonujemy półsłupki z jednym nawinięciem. Dwa. Raz i dwa. Dwa półsłupki z jednym nawinięciem. W kolejnych trzech wykonujemy zwykły słupek pojedynczy. Raz, dwa i trzy. I w kolejnych trzech oczkach wykonujemy podwójne słupki. Raz, dwa, trzy, podwójne. Dwa i trzeci. I znowu robimy cztery oczka łańcuszka. I tutaj w łańcuszek znowu wbijamy się, robimy cztery półsłupki. Dwa, trzy, cztery półsłupki. W kolejne oczka robimy dwa półsłupki z jednym nawinięciem. O, raz i dwa. No i potem robimy trzy słupki i trzy słupki podwójne. I znowu cztery oczka łańcuszka i tak do samego końca. I ja tu jeszcze się z Wami łączę już pod sam koniec tego okrążenia naszego. Dwa, trzy, cztery. I teraz tak, cztery półsłupki w łańcuszku. Cztery. Dwa półsłupki z jednym nawinięciem. Trzy słupki pojedyncze. Tak. I trzy słupki podwójne. Trzy słupki podwójne. No i cztery oczka łańcuszka.
O, i widzicie, mamy kwadracik nasz. Naprawdę jest świetny. Świetny jest. I teraz co? Teraz możemy tak naprawdę robić sobie zwiększenia tego kwadrata. Możemy robić więcej tych okrążeń, które nam zwiększają objętość i, i możemy sobie dodać kolorystykę, zmienić, zwiększyć i, i tak dalej. Więc, mm, więc myślę, że, że to jest bardzo fajna opcja. Także, także zachęcam do dalszej pracy z takim kwadracikiem. No szczerze powiedziawszy, to mi się on tak spodobał, że normalnie mam ochotę z niego w ogóle narzutę jakąś zrobić. Albo co najmniej jakąś poduchę taką świetną. Z jakiejś super włóczki. Ten akryl oczywiście no, do takich rzeczy z Actiona nie jest za fajny. No ale, ale kwadrat, powiem, niczego sobie, nie? No, także on tutaj ma te nasze brzegi. O, tak, tak i tak. O. Fajna sprawa. Dobra, no to co? Mam nadzieję, że Wam się podoba. Taki szybciutki, króciutki, dla, szczególnie dla tych początkujących bardzo fajna sprawa, bo taki prościutki. E, tylko zwykłe oczko łańcuszka i, i y, półsłupki, półsłupki z nawinięciem, słupki pojedyncze i słupki podwójne. Więc, więc naprawdę bardzo fajna prościzna, a, a fajny efekt też, nie? No, także polecam. I co? Do następnego naszego filmiku z kolejnym jakimś pomysłem, nie? No, pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Aha, i tutaj jeszcze mamy ostatnie okrążenie, które sobie usztywniamy cały nasz kwadracik. E, czyli tak, robimy oczko łańcuszka i będziemy się wbijać w każdy nasz oczko półsłupkiem. Po prostu obrobimy sobie <clears throat> nasz kwadracik półsłupkami, wbijając się w każde kolejne oczko półsłupeczkiem. Może być w tym samym kolorze, może być w innym. No wiadomo, że przy takich kolorowych kwadratach opcji jest naprawdę wiele.
O. I teraz oczku, w tych naszych łańcuszkach, w tym, tym dużym łańcuszku, robimy półsłupków pięć. dwa, trzy, cztery i pięć. pięć półsłupków. No i potem znowu wbijamy się w kolejne oczka i wykonujemy półsłupki do samego końca. O. Tak, i tutaj w narożnikach znowu pięć półsłupków do tego łańcuszka i w kolejne półsłupki. O. I znowu pięć półsłupków. I takie właśnie obrobienie tego kwadracika nadaje mu formę, nie? Żeby, o, żeby nadać mu świetny kształt. No. I tutaj w ostatni pięć półsłupków i łączymy się z ostatnim oczkiem. O, ja sobie go zostawię, oczywiście ten kwadracik. Ja sobie te próbeczki wszystkie zostawiam. Potem mam fajną wizję, ewentualnie jak będę chciała ja coś sobie z nich zrobić, coś sobie zaplanuję. Nie? No chodź tutaj. Cóż się to z tymi nitkami porobiło. I jak sobie zaplanuję właśnie jakąś opcję potem znowu z tego, to mogę sobie wymyślać kolorki. Tak się przyglądam na ten na przykład dany kwadrat, dany, dany element i myślę nad kolorystyką, nie? No i tak, ja zrobiłam to już do końca mm, tymi y, półsłupkami.
I zrobiłam dwa z różnej włóczki w sumie, żeby pokazać, z różnej wielkości są. No, ale bardzo fajna opcja, szczerze powiedziawszy, jak też na taką, na taki sweterek, na takie narzutę. Super. No, bynajmniej wzorek ciekawy, nie? No. Także co? Spotkamy się przy następnym. Dziękuję Wam bardzo za współpracę ze mną, <laughs> za zaglądanie do mnie. No i do następnego spotkania.